Króciutko, bo jestem przeziębiony i oszczędzam głos. Tutaj gospodarz kanału Uszi powołał się na nasz film o Potomac Foundation, mówiąc, odczytał prawidłowo film, że tak powiem, że jest to wydmuszka, że Potomac Foundation jest wydmuszką. Nie ma publikacji, nie ma za bardzo zakorzenienia, nie ma normalnego rozwoju struktur, żeby później eksperci zasilali kolejne administracje państwowe, czy coś takiego. Nic takiego się nie dzieje. 90% tego wszystkiego, co tam jest, to rzeczywiście związane z Bartosiakiem albo jego kolegą Karberem. Więc tutaj oczywiście zgoda, bo tak właśnie jest, po to to nagraliśmy, żeby to pokazać. Gospodarz kanału Uszi, nie wiem jak on się nazywa, nie widzę nigdzie nazwiska, ma trochę inną wizję tego, co się dzieje. Myślę, że warto to powiedzieć. To znaczy jemu się wydaje, on uważa, że Zachód jakby dążył do tego starcia. Po 2014 roku uważano, i on tutaj się posiłkuje właśnie dokumentami z Potomac Foundation od Karbera, rozumiem, wypowiedziami Bartosiaka, że trzeba było nie popuścić ruskim, żeby nie zachęcać Chińczyków <clears throat> w sprawie Tajwanu, że to jest wszystko jedna walka. No, taka jest narracja właśnie też Bartosiaka i Karbera, ale czy to jest prawda? Poza tym jest jeszcze ta kwestia, że traktuje się Ukrainę na zasadzie takiej, no, że jeżeli Ukraina chce działać razem z Amerykanami przeciwko Rosjanom, no to jest wola samych Ukraińców, tak? Natomiast to wszystko jest zawsze na zasadzie, że te Ukraińcy są przedstawieni jako takie owieczki, od których nic nie zależy, które są oszukiwane cały czas, my i Niemcy też, a tylko Amerykanie i Rosjanie wiedzą, co się dzieje. No nie, tak to nie działa, tak? Zarówno Majdan, jak i inne rzeczy to była świadoma decyzja, że nie chce się należeć do ruskiego miru. Nie wiem, czy można określić pułk Azow jako oligarchiczną pseudoarmię i tak dalej, co tutaj pada też. Nie wiem, czy to oligarchowie to majstrowali oryginalnie, czy nie. Wiem tylko, że to było na wzór brytyjskich organizacji, znaczy brytyjskich oddziałów wojskowych, które były właśnie z chuliganów tworzone i potem na wzorowych patriotów zrobione. No i tyle. No. Natomiast bez samych Ukraińców absolutnie by nie było mowy. Ukraińcy byli tak wkurwieni po zabraniu im Krymu i tak dalej, że nie było mowy w ogóle o tym współpracy jakiejkolwiek z Rosją. Więc oczywiście, że próbowano się dogadać z Zachodem i Zachód tam, no, NATO się interesowało już przed atakiem tym ostatnim rosyjskim, sprawą ukraińską.
Także to jeszcze nie oznacza, że Ukraińcy zostali w jakiś sposób wykorzystani. Po prostu wspólny interes, tak? Rosjanom dać po dziobie, żeby nie fikali. Chińczyków ostrzec może przy okazji i chociaż moim zdaniem Chińczycy są tak nadmuchani, że zapomina się, że oni jednak nie mają floty, żeby podbić Tajwanu. To nie jest taki pryszcz podbić Tajwan. O tym już mówiłem, więc nie wiem, czy tutaj te Chiny rzeczywiście stanowią jakieś tutaj coś w tym równaniu. Natomiast no tak czy inaczej cieszę się, że kolejni youtuberzy zauważają, że Potomac Foundation jest no wydmuszką, tak? I którą być może Karber z Bartosiakiem sobie sami stworzyli, żeby się wydawało, że coś tam jest z tej ich wiedzy i jakieś połączenie z administracją USA oni mają. Wydaje mi się, że mimo że Uszi zauważa, że Potomac Foundation jest wydmuszką, to on nadal w sumie uważa, że Bartosiak ma jakieś połączenie i Karber z administracją USA, a to jest rzecz bardzo wątpliwa. Mi tu raczej wygląda na to, że oni się podszywają pod kogoś, znaczy podszywają, udają kogoś z dobrymi kontaktami, tak jak ostatnio Bartosiak powiedział o prezesie Kaczyńskim per Jarosław, nie wiem, co zrobi Jarosław, tak jakby wink wink, że niby jest z nim w takich doskonałych kontaktach. Także cieszę się, że kolejni youtuberzy zauważają nasz film o Potomac Foundation, jak my mówimy, czyli Foundation, ale w sumie Fantasyland bardziej takie. Ale no nie do końca ta sama optyka konfliktu, więc może warto parę słów powiedzieć, no to powiedziałem.